Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy dzisiaj 11 października. Jesteśmy w Ocyplu od strony Starogardu. Dzisiaj przyjechaliśmy szukać podgrzybków, a prawdziwki będą dodatkowym bonusem. Jest godzina 8 rano, nie przedłużajmy, zaczynamy. I zaczynamy dzisiaj od pierwszego podgrzybka. Tutaj schowany pośród traw. Tak się prezentuje. A my idziemy dalej szukać prawusków. I już mamy drugiego podgrzybka. Dzisiaj film nakręcę o podgrzybkach. Jest osoba, która poprosiła mnie, abym nazbierał, więc dzisiaj zbieram podgrzybki. Wiadomo, w takich ilościach nie za dużych, aby nie zabrać tyle, że nic z nimi nie zrobię. Ale są osoby starsze, które nie chodzą, poprosiły, więc jestem i zbieram. Ruszamy dalej. Udało się taką rodzinkę namierzyć. Tutaj są przed Państwem dwa. Kawałeczek dalej jest jeszcze jeden. Już radość w głosie. Podgrzybki są. Liczę, że może się uda znaleźć dzisiaj kilka prawusków, ale generalnie nastawiamy się dzisiaj na podgrzybki brunatne, które jeszcze sobie fajnie rosną. O tak. Idziemy dalej. Dzisiaj jesteśmy znowu w tym pięknym lesie, w którym byliśmy ostatnio. To są Bory Tucholskie. Tutaj od strony Ocypla. Jak zobaczyć możecie, no są. Są. Było trochę chłodniej w poniedziałek, we wtorek, ale one dalej rosną. A teraz ma być jeszcze cieplej, więc myślę, że będzie całkiem fajnie. Zobaczcie, mamy już kilka. Ruszamy dalej. Wiadomo, że każdy chciałby zbierać same prawuski, bo one są takie fajne, każdy jest praktycznie inny. Ale podgrzybki też są fajne, chociaż one są takie, że tak powiem, na jedno kopytko. Tak pięknie rosną. Fajnie. Zbieramy go i ruszamy w poszukiwaniu grzybków dalej. Tutaj muchomory czerwone, Amanita muscaria. A pamiętacie, jak zawsze powtarzałem, że gdzie Amanita muscaria, tam warto porozglądać się za borowikami. Tutaj mamy dwa podgrzybki. Kawałeczek dalej Są dwa kolejne. Te takie piękne. Ruszamy dalej. No i tutaj schowany ładny gigant, jak na podgrzybka. Dosyć duży. Zobaczcie. Taki od dołu. I kapelusz całkiem spory. Pójdziemy sobie kawałeczek dalej. Tu z tej drogi schodzimy. I zobaczcie. Tutaj jeden schowany. I tutaj obok też taki fajniejszy. Schował się jeszcze jeden. Ale gdzie te prawusy? Szukamy dalej. Kolejna rodzinka trzech podgrzybków. Zobaczcie, tutaj stoi pierwszy. Tutaj mamy schowanego drugiego. I tutaj jest jeszcze jeden. Ale prawusków na razie tak jak nie było widać, tak dalej ich nie widać. Ale myślę, że to kwestia czasu, kiedy się jakiegoś namierzy. Oczywiście ruszamy dalej. Dzisiaj podgrzybków naprawdę uda się zebrać sporo. Jeszcze są. Martwi mnie trochę to, że tydzień temu, jak byliśmy w czwartek tutaj w tym miejscu, to było więcej grzybów w lesie. I to nie tylko jadalnych, ale również trujących. Nie ma się co dziwić. Poniedziałek, wtorek były przymrozki. Mogło to zahamować trochę grzybki. Ruszamy dalej. Znacie to uczucie, kiedy zobaczycie z daleka pięknego boletuska. Nie możecie się doczekać na spotkanie z nim, a on z każdym krokiem jest coraz bliżej. Zawsze trzeba wierzyć. Nadzieja umiera ostatnia. Także jest prawy, śliczny, naprawdę fajny. Tak się prezentuje. No to już mi się podoba. Czyli jak jest jeden, czemu nie może być więcej? Tak wam zbliżę. Prześliczne są prawusy, prześliczne. Lecimy dalej. Rozejrzałem się dookoła, tam jak znalazłem prawuska. Niestety nie było żadnego, ale tutaj przed Państwem kolejny podgrzybek.
Podgrzybki mają się dobrze, czyli można wnioskować, że one takie podatne na te chłody nie są. Ale co z prawuskami? Prawusków na razie, oprócz tego jednego, nie widać, ale myślę, że damy radę. Idziemy dalej. Idźmy na drugą stronę lasu. Tu taka ścieżka z tyłu prowadziła. No i idziemy. No i kolejny podgrzybek, taki fajniejszy. Dzisiaj będzie film na temat podgrzybków. Tak zakładałem. Podgrzybkowy zawrót głowy, bo czułem, że boletusków może być mniej. No ale nie poddajemy się. Szukamy dalej. Jesteśmy w lesie. Cudowne chwile. Lecimy. Mówię sobie, patrzę tak z daleka, jakieś bardziej takie liściaste tutaj miejsce. Jakieś brzozy. Mówię, a zerknę. No i wszedłem. Pamiętacie? Mówiłem o Amanita muscaria, muchomor czerwony. A obok przy nim kolejny boletusik. No dobrze, już są dwa. Trzeba uważać, może gdzieś tu jeszcze jakiś stoi. O, nie wiem, czy coś z niego jeszcze zostanie, bo bardzo miękki. Ale tak się prezentuje. Zaraz go oprawimy i ruszamy dalej. Mamy kolejną fajną rodzinkę podgrzybków namierzonych. Tutaj mamy pierwszego. Idziemy troszeczkę w lewo. Mamy kolejne dwa, już je widzicie. Idziemy do góry. I są tutaj kolejne dwa. Tu jest pierwszy, a tutaj mamy kolejnego. Mamy kolejną ciekawą rodzinkę. Tu przed Państwem dwa brunatne. Fajny jest ten szum wiatru. Tutaj jest kolejny brunacik. I jeszcze tam jest kolejny ananasek. A my wyostrzamy wzrok, szukając prawusków. Zobaczcie, jaki las. Idziemy dalej. No i fajna rodzina podgrzybków. Tutaj, proszę Państwa, jest pierwszy. Tutaj jest schowany drugi. Tutaj najpewniej to jest płachetka, inaczej niemka. Tam też. Tu są kolejne podgrzybki. Więc taka rodzinka około 7.
I jeszcze tu pięknie schowany pośrodku tych niemek. Szukamy dalej. Godzina 9:20, godzinka z hakiem, jesteśmy w lesie. Tutaj kolejne dwa, jak możecie zobaczyć. I tutaj podejdziemy w tą stronę. Mamy kolejnego. Pokażę wam koszyczek. Zobaczcie, powoli się napełnia. A to jest naprawdę spory koszyczek. A tutaj mamy lisówkę, która udaje naszego pieprznika jadalnego. Ruszamy dalej za boletusem. A teraz w piękny taki zagajnik brzozowy. Dużo tutaj jest muchomorów czerwonych, ale zobaczcie, jaki piękny koźlarz tutaj stoi. Jest prześliczny. Uwielbiam koźlarze za ich kolory. Zobaczcie. Może wam... Oj, przepraszam, pokażę w ten sposób. No niesamowity jest. No one są zazwyczaj zdrowe. Piękny koźlarz. Śliczny. Idziemy dalej. No jak tu się po nie nie schylić? Dwa piękne brunatne podgrzybki. A tutaj, zobaczcie, podgrzybek, zajączek. Jest jeden. I tutaj jest jego też braciszek. Zobaczcie. A tak wyglądają w porównaniu z podgrzybkami brunatnymi. Widzicie? Dwa podgrzybki, różne gatunki. Szukamy dalej. Teraz taki fajny lasek. Też tutaj widać muchomora czerwonego. Zobaczcie. Przyjemnie idziemy sobie tą ścieżką. I tutaj piękne podgrzybeczki w towarzystwie jakiś mleczaj najpewniej. Tutaj jeden. O, zaraz wam coś pokażę fajnego. Tego nie widziałem. Tutaj jest drugi. I jeszcze na naszej trasie obok pojawił się koźlarz babka. Fajny taki zbiór. Zabieramy do koszyczka i ruszamy dalej. I tak sobie chodzę i szukam tych grzybków. I tu jest pierwszy podgrzybeczek. A teraz zobaczcie, jaka fajna rodzinka. Trzy obok siebie. Tutaj są dwa.
A tutaj jest jeszcze jeden. Tego dedykuję babci Grace. Dziękowała, że pokazuje nasze piękne lasy. Proszę. Nasze polskie bory. Tak tu sobie chodzimy. A grzybki jeszcze rosną i będą rosły, bo idzie ocieplenie. Zabieramy i szukamy dalej. Ale stoi jeden piękny, przecudowny, piękny nasz boletusik. Zaraz do niego podejdziemy. Serduszko mocniej bije. Takich szukałem. W końcu jest. Zobaczcie. Już powoli kończymy chyba na osłodę. Pięknie się prezentuje. Zobaczcie, jak prześlicznie stoi sobie. Ojej, fajnie. Długi trzon. One tu naprawdę mają bardzo długie trzony. Z tego powodu, że muszą przebić się przez ten meszek. Ale jest petarda. Takie boletuski. No szkoda, że ich nie ma więcej. Ale są świetne. Szukamy dalej. Już jestem troszkę szczęśliwy, bo przed chwilą był ten boletusik ładny. Tutaj pierwszy podgrzybek. Tutaj jest schowany drugi. Naprawdę jest ich sporo. Może ktoś po prostu ominął ten kawałek lasu i się tutaj będziemy rozglądać. Tam zobaczcie, jest kolejny. Tutaj jest kolejny. A tutaj jest koszyczek. Ruszamy dalej. No, zobaczcie sami. Ktoś tu miał piękny okaz. Ale nie wszystko stracone. No bo zobaczcie, kto tu stoi. Boletusik. Edulisik. Piękny prawy. Wyrósł sobie w pobliżu tego tutaj miejsca. Śliczny. Idę znowu takim laskiem, patrzę. I dwa piękne boletuski. Nasze rodzime prawdziwki szlachetne. O, tak się serce raduje. Jak całe grzybobranie praktycznie nie było tych grzybków. Było malutko. I teraz zmieniliśmy miejscówkę. I zobaczcie, jakie piękne dwa nasze prawdziwki. Ale subcio. Oj, przepraszam, ręka aż mi zadrgnęła. Tu jest pierwszy, a tutaj ten mniejszy. Śliczne. Uwielbiam grzybobranie, kocham to. Kocham to niezmiernie. Szukamy dalej.
Posłuchajcie tego pięknego wiatru, jak śpiewa. O, no normalnie czuję, aż baterie się ładują. O, ale pięknie. Idziemy dalej. No i zobaczcie jeszcze, kochani, co nam się tutaj uchowało. Schowany pod igliwiem i mchem pieprznik jadalny, nasza polska kureczka. Wzbogaci sosik. Widzicie, jakie ma listewki? To jest ta warstwa zarodnikowa. Wysiewa się z tego. Nowa kurka. Fajnie. Szukamy dalej. I tak sobie tędy szedłem. Wśród tych borów idę, idę, idę i patrzę. A stoi tutaj piękny boletusik kolejny. Także zmiana miejscówki okazała się strzałem w dziesiątkę. Piękne te grzyby są. Taki boletusik ląduje w koszyczku. A my ruszamy powoli już chyba do samochodu. Już wracamy, wracamy. Tutaj jakieś drzewko oznaczone sprayem. Być może do wycinki. Schodzimy niżej i proszę Państwa, jest i on. Jest piękny boletusik, naprawdę jest śliczny. Podejdziemy i pokażemy go. O, ale ma twardą nóżkę. Zobaczcie sami. Czyż nie piękny? Żeby było dzisiaj trochę więcej, ale i tak nie narzekam. Już jest gdzieś około 20 prawusków. Śliczne. Zobaczcie, jechaliśmy samochodem i dosłownie dojrzałem w takich zaroślach. Mówię, stój do kolegi. Jest jeden. A tu są dwa. Zajrzałem głębiej. Ale numer. No masakra, powiem wam szczerze, masakra. Patrzcie teraz. Jest kolejny. Ale ten piękny. To już mamy trzy. Teraz patrzcie tutaj. Jest czwarty. Teraz tam dalej. Piąty i szósty. No masakra. Ale numer. Ale to ci numer. Raz. Dwa. Oj. Są dwa. Trzy. Ten jest piękny.
4. I tutaj na początku jest piąty i szósty. Ale numer. To ja całe 3,5 godziny ledwo szukałem prawusków, a tutaj w takim miejscu, zobaczcie, 3, 4, 5 i ten jest szósty. No coś pięknego. Masakra. Przejdziemy się tutaj. Na dzisiaj kończymy grzybobranie. Byliśmy w lesie około 3,5 godzin. Efekt naszych zbiorów widzicie poniżej. Udało się namierzyć około 20 prawusków. Z początku ich nie było, tak podejrzewałem, bo noce w tym tygodniu były bardzo chłodne. Poniedziałek, wtorek były przymrozki. Spodziewałem się, że podgrzybków uda się jeszcze nazbierać, a do borowików miałem mieszane uczucia. Na początku udało nam się znaleźć tylko 3 sztuki, z czego jeden był zaczerwiony i zmieniliśmy miejscówkę i udało się tych borowiczków trochę nazbierać. Także wracamy do domu, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!